Jestem w Kobylarzowym Żlebie. Tu, jak w wielu innych miejscach w Tatrach, są sztuczne ułatwienia, czyli łańcuchy. Jeśli mamy kijki, powinniśmy je schować do plecaka. Pamiętajmy, że idąc po łańcuchach przede wszystkim szukajmy oparcia dla nóg, gdyż mamy je znacznie silniejsze niż ręce. Ręce zapewniają nam dodatkową asekurację i pozwalają złapać równowagę. Teraz kilka zasad, jeśli chodzi o poruszanie się po łańcuchach. Pamiętajmy o tym, że na jednym odcinku łańcucha, czyli między jednym mocowaniem, my nazywamy to kotwą, a drugą powinna znajdować się tylko jedna osoba, gdyż obecność drugiej może spowodować upadek. Pamiętajmy też o tym, że schodząc powinniśmy poruszać się tyłem, gdyż jesteśmy wtedy stabilniejsi, łatwiej znajdziemy oparcie dla nóg.